Witam. Właśnie jestem na grzybach. I z trzydzieści minut już chodzę i kilka tylko sztuk. Za sucho u mnie. Być może były, ale ludzie już pozbierali. No ale i spacer dobrze robi. Chodzę, sprawdzam, może jeszcze gdzieś jakiegoś znajdę, choćby na sos. A jutro jadę do następnego lasu zobaczyć. Gdzie indziej. Może tam będzie więcej szczęścia. A u was jak z grzybami? Albo nie mam motywacji na grzyby, albo co. Ale ciężko znaleźć. No kilka sztuk to za mało. Pamiętam lepsze zbiory. No ale i spacerek na grzyby też dobra rzecz. Tylko mówię, myślałem, że będzie więcej. I w słoiki zacznę coś robić. A tu niestety no nie da się. Albo już dużo ludzi było, wyzbierali. Bo co prawda jest sobota, wy nie wiem, kiedy będziecie to widzieć. No ale nie ma. Ustawiłem sobie czas, żeby tak być tu do godziny pewnej. No, chyba trzeba jechać na swoje lasy, a nie tam takie jak tu nic nie ma. O, tam stoi mój rower. No dobra i przejażdżka, co nie? Spacerek. Jak coś będzie, to wam coś nagram jeszcze. Ale niestety kiepsko.